O, meczyk jest, no to fajnie sobie zagramy, akurat mam misję na Springfielda. Niestety dzisiaj sam, bo panów towarzyszy nie ma. Przynajmniej tak mi się wydaje, że ich nie ma. Poprawiłem sobie lekko czułość. Mam nadzieję, że coś z tego wyjdzie. Jak umrę, to w zasadzie nie będzie tragedii, bo i tak jakoś mocno mi na tym nie zależy. Ale z tego co słyszę, to jest tu pancerniak. Ja go muszę ogniem spalić. I fajnie by było w sumie tak to załatwić. Wydaje mi się, że to był niegłupi pomysł. Mimo że teraz cała mapa wie, gdzie jestem. Muszę damage z tego Springfielda zrobić. Mega fajna broń. Chyba moja ulubiona, ale nigdy nie miałem okazji nią zagrać. W ogóle takiego yy, uppercuta dostałem z któregoś prestiżu, chyba szóstego. Mega fajny, mega mi się to podoba. Tam jest wygrywany boss, więc nie wiem, czy pójdziemy tam, ale za chwilę. Najpierw wezmę sobie, dokończę misję. Potrzebuję jeszcze na oko dwóch pancerniaków, z tego co pamiętam. No, słyszę, że chyba tam faktycznie coś na mnie czeka. Ale ładny topór wsiadł. Taki dosłownie walnął prosto w cel. No nie, przyjdziesz tu? Zaraz się znowu zapalę. Chodź tutaj. Aż patrz, się znowu zapaliłem. Jeszcze mi pewnie wali. Taka głupota. Myślę... Już myślałem, że to ktoś idzie, a tutaj zwykły koleżka.
To była dość niebezpieczna sytuacja. Ogólnie chyba za chwilę będę miał kolejny prestiż do odebrania. osiemdziesiąty piąty poziom. Ale nie wiem w zasadzie, czy będę go odbierał. Nie wiem, czy jest sens, bo z tego co czytałem i z tego co ogólnie wiem, jest to mój ostatni prestiż, na którym dostawałem skina, a chyba właśnie po to się odbiera te prestiże do darmowego skina. No a nie chce mi się czekać do dwudziestego piątego na kolejny. I tak myślę, czy warto. Chyba nie warto, bo co mi z, z dziesięciu procent więcej expa. Bo rzadko które się nie stakuje. Albo dziewięćset, dziewięć tysięcy pieniędzy na start, no przecież to jest żart jakiś, a nie realna oferta. Kolejny mecz, pójdziemy chyba na cmentarz. Wziąłem sobie taką broń, w zasadzie nawet nie wiem czemu, bo mam misję na amunicję szybkostrzelną, a no do tej nie mam takiej amunicji. Pewnie dostanę zaraz kulkę w głowę. Tak się przyzwyczaiłem, że jak wybiegam na otwarte pole, to się przeważnie tak kończy. Ale teraz się dziwnie tak nie skończyło, nie wiem czemu. Ja nadal żyję. To jest całkiem podejrzana sytuacja. O, wózek przyda się. Znaczy, nie, bo ja nie mam akurat ładunków żadnych. Mam w ogóle wodnichy do zabicia? Zabij wodnichy, no tak. Mam to. Czemu nie na hita? Aha. Trochę przedwczesny strzał. W dodatku tak nie na rękę mi to wyszło wszystko. Skąd on do mnie?
Mogłem w sumie poczekać chwilę, chociaż topór mnie nie zawiódł. Jakbym miał zwykły nóż, prawdopodobnie by się to nie udało. Ile tu jest tych rujek? Chyba z pięć przynajmniej. pięć na centymetr kwadratowy w dodatku. Szkoda, że nie mam snajperki. Chyba naprawdę nie będę odbierał kolejnego prestiżu, bo bym sobie snajperką pograł jakąś, albo przynajmniej aparaturą, a nic nie mam. O. Skąd to było? Czy to stacja? Chyba tak. Jest to całkiem prawdopodobne. Jest spora szansa, że oni będą chcieli tego bossa iść. Albo nawet już tam są. Albo dopiero idą. I przez to ja jestem w dupie. No siema. I'm pierwsza klasa, nie? Ale mi rypno. No dobra, przynajmniej mamy te dwa zabójstwa wodników. Z tym, że teraz jestem do tyłu i nie wiem, czy tu kogoś przypadkiem nie będzie. Jest to całkiem prawdopodobne, że tu coś będzie. No chyba, że już sobie poszli. Też tak może być, nie? Wiadomo, że to nie ma chyba sensu. Co jej jest?
Ale mi dobrze te topory wychodzą dzisiaj, tak naprawdę jest to. Jestem pod wrażeniem. Samemu siebie, sobie. Wziąłem tą wskazówkę, gdzie ona jest. Tam jest. Muszę wejść na dach. I teraz muszę zejść z dachu. Teraz co? A. I teraz wyjść z budynku. Nie przeszkadzaj mi, nie mam czasu. Co tam jest? Wydawało mi się, że widzę. Drzwi mam chyba, nie wiem. Wydawało mi się, że tu kiedyś była drabina. A teraz jej nie ma. Nie wiem, dziwne. Pewnie jak boss jest, to jest drabina. Jak mi się zdaje. Co tak się rozkładają dziwnie. Ostatnio trafi tak, ale byłem blisko, gdyby mi nie, z, yy, nie zboczył z kursu topór. Dobra, teraz już na poważnie gramy. Pełne tutaj skupienie. Ciekawe, gdzie ona pobiegła. Wnioskuję, że gdzieś tam, żeby mieć dobry widok na exit. O ile właśnie nie do exitu. Czy to mnie było? Te bossy tu są. Jezus Maria, jak się mnie wystraszył. Myślałem, że to typ jest. Dobra, jak sytuacja wygląda? Także oni idą na dół. Czyli, że daj mi tą lunetę z zboczeńcu. No, dzięki. Będzie luneta, nie? Prawdopodobnie. Może tu będą szli. No i idą, nie wiem, co oni kombinują. Ale chyba to ja przekombinowałem finalnie. Jakby to... Jakby się tu ustawić, bo oni chyba idą do mostu. Z mostu najwygodniej się strzela tutaj. Chyba. Nie wiem, czy jest lepsze miejsce na most. Jak nie tu, to gdzie? Tak czy inaczej dostałem. I muszę się tym póki co chyba nacieszyć. Bo trzeba się wycofać. Z portu Wreckera będzie mi się wygodnie strzelało. W założeniu, że tam pójdą.
Kapli- na kaplicę się cofają. Trochę taktycznie grają. A wydaje mi się, że oni się bardziej boją mnie niż ja ich. Na kaplicy idą? Co jest? Przez jezioro Skaper? Nie no, wątpię. A może? Co oni kombinują? Co to ma być? Żeby aż tak mi nie na rękę iść? Ja muszę biegać po całej lokacji, żeby znaleźć sobie miejsce. Bez sensu totalnie. Tym bardziej, że pamiętajmy, że nie mam snajperki, więc niewiele zdziałam z tym, nie? O, widzę ich. Się boją w cholerę. Chyba.
Be still, my dear, don't cry, don't cry, for soon you will be at her side. Death is no man, death is no wraith, death is a bird flying. Death is no man, death is not fate, death is a bird flying, flying.